Kuba, prowadziliście w meczu z Pogonią Szczecin, która, przypomnijmy, bardzo dobrze spisała się w dwóch poprzednich kolejkach, aż do osiemdziesiątej ósmej minuci, minuty. Chyba czujecie, że czuliście, że te trzy punkty mogły już jechać z wami do Krakowa.
No, no powiem szczerze, że jesteśmy bardzo zawiedzeni i, i w szatni było naprawdę tak no, smutno po meczu, bo, bo każdy z nas gdzieś miał zupełnie inne odczucie po tym meczu, gdzie no, wydaje mi się, że zasłużyliśmy na te trzy punkty w przebie- z przebiegu całego meczu. I, i taka bramka z osiemdziesiątej dziewiątej minuty to naprawdę boli, ponieważ nie dość, że, że piękna, to, to jeszcze praktycznie nie pozwoliliśmy Pogoni na, na zbyt wiele. To chyba była jedyna, gdzieś tam jedyny strzał Pogoni w, w światło bramki.
Zapowiadało się na pierwsze wyjazdowe zwycięstwo, ale niestety właśnie musicie obejść się smakiem. Czy nie czujecie, że to zwycięstwo się trochę wam wymknęło właśnie na własne życzenie? Straciliście koncentrację w końcówce spotkania? Czy może to z powodu upału już trochę opadliście z sił?
Nie, nie ma co się tutaj czym gdzieś tłumaczyć upałem. No. Yy, straciliśmy to prowadzenie też przez to, że mieliśmy swoje sytuacje, trzeba to powiedzieć, bo, bo mieliśmy sytuację, żeby zakończyć ten mecz, strzelilibyśmy na, w osiemdziesiątej minucie na dwa zero i, i Pogoń na pewno by się już nie podniosła, więc no, to, to, to tylko nasza, no, brak skuteczności, brak koncentracji, to wszystko się złożyło na to, że niestety wyjeżdżamy stąd tylko z jednym punktem, a to boli, bo tak jak powiedziałem wcześniej, wydaje mi się, że, że byliśmy dzisiaj zespołem lepszym.
Pozytywem na pewno jest to, że widać było, że od pierwszej minuty wyszli tutaj bez żadnego obciążenia psychicznego, bez żadnych kompleksów. Podbudował was chyba jakoś ostatnio trener. Czy ta przerwa też dwutygodniowa na reprezentację pomoże wam jakoś, żeby nabrać trochę świeżego spojrzenia i wrócić właśnie z, z nowym zapałem do rozgrywek?
Czy na pewno gdzieś, gdzieś ta przerwa będzie po to, żeby, żebyśmy wyeliminowali te błędy, które gdzieś popełniamy. Zawsze to wtedy można ciężej popracować, jest, jest to taki okres, więc no, myślę, że dobrze ją przepracujemy, żeby, żeby po, po tej przerwie zapunktować u siebie za trzy punkty, bo to jest dla nas najważniejsze, wygrywać te mecze. No i cóż, no, tak jak powiedziałem wcześniej, na pewno jesteśmy zawiedzeni tym wynikiem, bo, bo no, mimo tego, że graliśmy dobrze, że dobrze to wyglądało, gdzieś tam o prowadzenie gry z naszej strony, to, to ten wynik jest dla nas mało.
Właśnie widać po tobie duży smutek, a przecież punkt wraca do Krakowa, więc i tak jak mówiłam, pozytywy również są, więc chyba nie ma co, co się smucić.
Czy nie, no, są pozytywy na pewno, nasza niezła gra, ale, ale mówię, no, gdzieś tam jeżeli chcemy grać o czołówkę i chcemy być uznawani za klasowy zespół, to, to musimy przytrzymać ten wynik jeden zero bądź strzelić wcześniej na dwa zero i zamknąć ten mecz.